Cześć. W drugim odcinku mieszanie, mieszane składniki.
Odcinku mieszane składniki. Składniki.
Dzisiaj pokażemy jakieś mieszane coś. <laughs> Jeśli będzie...
E, do tego
Ej, podaj kole. Jeśli będzie dobre, to my wam powiemy, nie okłamiemy was. A jeśli się zżygamy po kilku minutach, to napiszemy w komentarzu albo powiemy przy okazji w drugim filmiku, że się zżygaliśmy i żebyście tego nie robili.
mogę ja powiedzieć składniki?
No.
E, składnik, składniki to mleko,
Troszeczkę końcówka na samo dno, bo tylko tyle mam. <laughs>
e, masło smakowite na przykład.
Łyżeczkę daj. Śmietankowy smak. Weź ty. A nie mogę otworzyć. Ups. Idź po inną.
Płynie masło?
No.
Nie, nie wypada. Idź ty, bo to jest twój dom.
Dobra, to ja na chwilę to otworzę.
Ja ketchup jeszcze tylko. E, trzeci składnik.
Drugi.
Trzeci.
Drugi dopiero.
Dru- a tak, drugi to będzie...
Dwie łyżki małe takie masła albo trzy.
My weźmiemy trzy.
My weźmiemy trzy.
Ja już to powiedziałam.
Wiem.
Trzecim składnikiem jest e, śmietana.
Śmietana. Też dwie łyżeczki takie małe albo trzy. My bierzemy dwie.
Też się boję zjeść.
I ketchup.
Pikantne.
Oczywiście.
Wygląda okropnie.
Kole. Pod...
I jeszcze kola.
I kola.
Żeby, żebyśmy się za mocno nie zżygały.
O, oj.
Wygląda jak gówno.
<laughs> Mieszamy.
Ciekawe, czy się, masło się nie rozpuści.
Rozpuści.
O właśnie. E, nie wygląda to zbyt...
<laughs> Nie wygląda to zbyt przyjemnie. Ale my to będziemy musiały spróbować niestety.
Wszystko dla fanów.
O fu! <laughs> Co? Śmierdzi? Muszę to... Ej, smakuje jajkiem, chociaż go nie użyliśmy. Ale jajko jest pyszne. Zwłaszcza zielone. To masło się robi jako białko. Chyba zaraz to zjem. Patrzcie, to powinien być taki kolor.
Jak sraczka.
Taki <laughs> sraczkowaty. I mieszamy to dalej.
E,
<laughs> Niedobrze mi. Trzymaj łyżkę, próbujemy.
pożygam się. Nie, ja nie chcę tej łyżki. Muszę ją wyczyścić.
<coughs> Poczekaj, ja najpierw chcę spróbować.
Idę ją, wy... Idę ją wyczyścić.
Spróbuj, spróbuj.
Nie, ja idę ją wyczyścić moją.
Mm, najpierw ja spróbuję i ci powiem.
Okej.
Mmm, interesujący smak. Tylko niech jeszcze moja koleżanka to sprawdzi, bo ja mogę mieć trochę coś źle w umy- na umyśle. Tylko może jeszcze jak będzie za mało, to można dodać trochę ketchupu. Ju. Trochę, a dokładnie sto złotych. Mniam.
Obmyłam łyżeczkę.
To teraz to spróbuj, dobre nawet.
Nie, bo widziałam, nie próbowałaś tego.
Próbowałam, dobre jest.
No to ty teraz najpierw.
Ale razem. No dajesz. <laughs> Cztery. Takie.
Nie jest źle.
O! <laughs> Nie jedzcie tego!
Zżygam się.
<laughs> To idź wypluj. Pa, pa.